Republika się sypie, chaos rozlewa się po galaktyce, a porządek to już tylko wspomnienie. Gdzieś na obrzeżach galaktyki zbiera się grupa, która nie pasuje do żadnych schematów. Klon, Jedi, Mandalorianin, droid i tajemniczy typ w skafandrze razem tworzą oddział, który ma powstrzymać zagrożenie większe niż wszystko, co do tej pory widzieliśmy w świecie Gwiezdnych Wojen. W tej grze gracz wciela się w Hawksa, byłego oficera, który musi poprowadzić tę mieszankę charakterów w taktycznej turowej walce. Rozgrywka przypomina XCOM. Mamy planowanie, wykorzystanie otoczenia, rozwój postaci i decyzje, które wpływają na fabułę i relacje w drużynie. Pierwsze wzmianki o nowej strategii osadzonej w uniwersum Gwiezdnych Wojen pojawiły się już na początku 2022 roku, jednak dopiero niedawno w sieci zaczęły pojawiać się konkretne informacje na temat projektu. Electronic Arts opublikowało pierwszą oficjalną grafikę oraz ujawniono pełny tytuł gry Star Wars Zero Company. Produkcja była jedną z kluczowych prezentacji drugiego dnia Star Wars Celebration w Japonii, zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami. Co według Was powinno wyróżnić dobrą strategię w uniwersum Star Wars? Dajcie znać w komentarzach.